Cześć, dziś na tapecie mamy mały agregat inwerterowy Daewoo G D A dwa tysiące pięćset i. Standardem marki stało się świetne oznaczenie, także praktycznie nie potrzeba zaglądać do instrukcji. Silnik oczywiście rozgrzewamy, aby olej stał się bardziej płynny, ale by nie było ryzyka poparzenia. Jeśli agregat służy Wam tylko od czasu do czasu, dobrze jest zakręcić kranik i poczekać, aż silnik sam zgaśnie. Pozbędziemy się w ten sposób paliwa z gaźnika i uchronimy go przed korozją, a tym samym nie powinno być problemu z odpaleniem za kilka tygodni czy miesięcy. Silnik oczywiście jest wyposażony w korek spustowy, jednak przy tak lekkiej konstrukcji można po prostu go przechylić i zlać olej do butelki. Zgodnie z informacją producenta do silnika powinno zmieścić się trzysta pięćdziesiąt mililitrów oleju. Zakres stosowanych olejów jest tak duży, że możemy użyć praktycznie dowolny z dostępnych olei mineralnych lub półsyntetycznych. Ważne, aby utrzymywać poziom oleju zbliżony do maksymalnego, czyli do krawędzi otworu wlewowego. To już wszystko na dziś. Nie zapomnij subskrybować kanał, a jeżeli masz jakieś pytanie, zadaj je w komentarzu.